Witajcie. Dzisiaj, tak jak widzicie, jestem w polu na jęczmieniu ozimym, zasiany metodą strip-till. Tak to mniej więcej wygląda. A dzisiaj jestem tutaj z rozsiewaczem. Rozsiewam siarczan magnezu, który nam poprawia przemianę azotu. Przyspiesza syntezę białek, no i dzisiaj sypię to w ilości około 200 kg. No i będę również sypał ten siarczan magnezu na rzepak w troszkę większej ilości, około 250-300 kg. Pozdrawiam, cześć.